Że wciąż kocham Blade'a dwa. Tak tutaj, ja nie wiem, co ja miałem demontować, bo myślałem sobie, Chryste, tu nie ma jednej rzeczy, która jest do uratowania. Dobra, muzyka, muzyka, muzyka jest do uratowania, ale ja... Ale nawet muzyka w tym filmie wygląda, te teledyski, które są, Lestat kręci i jak oni musieli kręcić te teledyski, patrzcie, jaką on ma piękną, bladą klatę, ojeju. Ja pierdolę, <laughs> po prostu, czemu wy, fani, tak bardzo lubiliście tego, tą wersję wampira? Tego... Bo to jest kuwa Edward! Kuwa mać! Gdzie jest różnica pomiędzy nim a Edwardem?
Proto Edward.
Gada bzdurne rzeczy, patrzy z boku, świeci się jak jest taki blady i tak naprawdę jest brzydki w uj. Przepraszam, Robercie Pattinsonie, teraz jesteś piękny.
De, de, jedyna różnica, że nie chodzi do liceum.
A mógłby? Mógłby. Przecież on się wybudził, to mógłby robić co chce.
Mógłby. No powiem, że jest to taka bardzo chyba własna kreacja. Wiesz co, no nie wiem, będą gdzieś powracały jakby po, porównania z materiałem źródłowym, ale jakby mam wrażenie, że to kompletnie nie jest ta postać. Jakby Cruza można lubić albo nie lubić w tym filmie, natomiast ma jakąś osobowość, poczucie humoru.